Kto odpowie na wezwanie?
Trzeba nam odkrywców, bo my ligą odkrywców się zwiemy.
Jo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trzeciego skrzydła Ligi Odkrywców. Eee, trzeciego skrzydła, tak, dobra. Dzisiaj będziemy robić heroika, Lorda Ślizgodzida. Eee, I będziemy go robić Mildekiem, bo czat na streamie chciał, żebym zrobił go Mildekiem, to mogę, znaczy wszystkich trzech będę chciał zrobić Mildekiem. Zobaczymy, czy mi się to uda, czy nie. Eee,
Walera!
zobaczymy, czy mi się to uda, czy nie. Eee, W każdym razie lecimy, no.
Lord Ślizgodzi! Ośmielacie się wkraczać do zrujnowanego miasta?
Nie cholery ziom.
Zachowaj czujność.
Wyrzucimy sobie to wszystko. Nie podoba mi się taka ręka startowa. No to już trochę lepsze. Okej, po pierwsze typo ma więcej życia.
Gotowe.
Po drugie nie ma tamta. Reszta się chyba nie różni zbyt wiele.
No to do roboty.
Okej, tego zabijamy. Zobaczmy. Jednak się czymś różni. O, jest Bran.
Śmierć mnie nie przerasta.
No spoko, tylko po co mi ten Bran? Co ja sobie mogę z nim zrobić? Hmm, nie wiem. Ups. Moc elementu. O, o, o. Tu możemy coś pokombinować, tak myślę.
Kto wie, uda nam się odkryć.
Okej, póki co zrobimy tak. To co my sobie tu możemy pokombinować? To jest też dobre pytanie.
Śmierć powierzchnicą.
Co? Okej. No, wygląda to mało śmiesznie. Dobierzmy sobie trochę kart. O, jest Vanish. No i to mi się podoba. Jest Vanish i wiecie co zrobimy? Zrobimy coś takiego. Zrobimy coś takiego. O.
Czas na rozmów.
No, nie bardzo wiem, po co ta karta jest w tym deku, ale nie będzie. Pan z prowokacji. No. No, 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 no. No to hop. Pryk. Okej. No i mamy stół posprzątany. Bardzo ładnie. No tylko mamy przed sobą...
Śmierć powierzchniowcom.
Mamy przed sobą mały problem. Mianowicie szesnaście damage'u. Jak my będziemy <laughs> chcieli to zabić? Mamy oczywiście Vanisha, ale jeszcze go rzucać nie chcę. A wydaje mi się, że moglibyśmy zrobić tak. Chwilę, ile ja mam kart na łapie? Mam kartek dziewięć, trochę dużo. No ale dobra. Będę miał osiem. Musiałbym dobrać preparation.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Chwilę. Wyrzucę to. Teraz mam odpowiednią liczbę kart. I szanse na preparation całkiem spore. Ale no nie ma. No nie ma. Okej. Ale powiedzmy, że to nie jest dużym problemem. To nie jest dużym problemem, bo zrobimy tak. Zrobimy tak.
No to do roboty.
I zrobimy tak. Okej. No i mamy tą sytuację na stole ogarniętą. No, pomijając napływ nowych kreaturek, bardzo fajnych. Klątwa Ratatata. Klątwa Ratatata jest średnio fajna. A, Devlord, okej. To sobie wyrzucę, albo i nie wyrzucę. Chwilę, tym się healnę do fulla. Hmm, boję się, że on mi... Dobra, zrobimy tak. I zagramy to. Okej, no przede wszystkim problemem jest to, że nie dobrałem jeszcze hmm, Preparation, które jest mi tutaj dosyć bardzo potrzebne. Baldir Grabieżca, proszę. O, do, dobieraj, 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 stary. Całkowicie akceptuję twój wybór. Mm, Okej.
Trochę do dupy. E, trochę do dupy, ale co my tu zrobimy? Wyrzucimy to. Murloka już nie potrzebuję. No i rzucę sobie Vanisha. Gdzieś powinienem być bliski przewinięcia go, nie? Więc myślę, że to całkiem okej. Opcja. I? Okej. Mniejsza z tym.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć?
Spalę sobie dwie karty. Mm, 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 mm.
Mam bestyjkę na celowniku.
Ej, a nie mogę... To właśnie, halo, dlaczego nie mogę tego sobie zabić? Do bani trochę. A no dobra, no mam nadzieję, że, nie wiem, zabije mi Big Game Huntera. No nie, zabił Brana. Aj. Aj! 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 No teraz backstaba dobiera.
No to do roboty.
Ej, kurde, nie jest dobrze. To preparation mi kuźwa brakowało. Jakbym miał preparation, to już bym go porobił chyba. Mi się przynajmniej wydaje. O, jest i preparation. O, w dupę! Wal się z tym, kurde, badziewiem. Teraz preparation będą przychodziły jedno za drugim. Eee, wrzućmy to. A, zjebałem. Nie rzucę teraz tego. Jestem idiotą. Mam coś do dobierania? Nie mam. O, fuck, przejebałem. Tak.
Chyba że on jest ciumcio-, ciumciokiem i weźmie, zaatakuje zamiast we mnie w to w moją kreaturę.
Załatwię go na cacy.
Chyba nie jest ciumciokiem. Dobra. Zwalę to wszystko... Yy, zwalę to wszystko na to, że nie dobrałem preparation. I lecimy podejście numer dwa. Nie, nie, nie ma tak łatwo. Żaden boss nie będzie mnie tutaj, kurde, niszczył. Chwilę, odstrzelę tym tego. Wezmę sobie, sapuję tego. Dobra.
Mam bestyjkę na celowniku.
Eee, raz. Dwa. Trzy.
Uruchamiam program. Uściski. Uruchamiam program. Uściski.
Tak trochę jolo, no ale mam nadzieję, że... O, spoko. Mam nadzieję, że nie wyczaruje mi tu jakichś obrażeń magicznych. Nie wyczarował. A jednak, ale jeszcze mam jeden H P. Jeden H P miałem. Szkurde! Czy ja to mogę przeżyć?
Bestyjkę na celowniku.
Nie, bo ma kuźwa równe czternaście, no w dupę. Kurde, ja to w sumie mogę nic nie robić, on się sam przewinie. Przy takim drole. Głodna naga. Dzisiaj nic nie jadła. Killbot numer dwa. Ratatatata.
No to do roboty.
No nie no, chyba umrę, nie? Zabiję to, zabiję to i dostaję za osiem i osiem, dwadzieścia sześć.
No to do roboty.
Okej.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć. Heh, załatwię go na cacy.
Nie wiem, nie chce mi się liczyć. To jest trzydzieści, piętnaście plus trzy to jest osiemnaście, dwadzieścia sześć. No. Widzę, że ktoś padł na imprezkę.
Co mi Brana bijesz, palangu, pac-, pacangu? Fan of Knives. No i co ja sobie z tym Fan of Knives mogę zrobić? O, mam sapa. Okej. Fajnie, <laughs> mam sapa. <laughs> Mam sapa.
Poddaję się.
Eee, Houston, we have a problem here. Kurwa, więcej tych murloków nie było. Teraz jak potrzebuję czegoś innego, to same murloki będę dobierał. No nie, no znowu przegrałem! No jak to? Przecież to jest niemożliwe! No come on, ta gra oszukuje. No gdzie jest moje drugie preparation? No w dupie.
Poddaję się.
Zrobię tego. Jestem zbyt głupi i uparty, żeby się poddać. Chodź tu, złama się. Przewinę cię. Jak niemowlaka. Czy to mi w ogóle coś daje? Proszę, dobiorę sobie backstop. osiem, trzynaście, szesnaście, pięć tryliardów osiemset siedemdziesiąt siedem. Jaki Batmaner w ogóle.
Poddaję się.
No nie mogłem dobrać tego Vanisha, no kurde, kluczowy moment, takie zajebiste rozdanie, takie zajebiste opcje i gówno oczywiście. No za dużo tych kreatur wysrywa, no jak Vanishów nie mam, to nie mam jak walczyć, jak nie mam murloków, gangapów i wszystkiego innego, to nie mam co robić. No już, zaczyna mnie to denerwować, to miało być proste jak spacer, kurde, po łące w środku lata o dwunastej w południe przed północą, a tu, tu nędzy jest jakaś masakra mentalno-psychiczna.
Ośmielacie się wkraczać do miasta.
No i co, mam tego Vanisha zostawić do szóstej tury? No ni cholery nie mogę tego, bo ma zbyt mocne early.
Zachowaj czujność.
Dawaj mi tu jakiś tani removal. Czy tani removal jest dla ciebie pojęciem obcym?
Śmierć powierzchniowcom.
No to do roboty.
No dobra, no w tym momencie no nawet się to jako tako wygląda. Mimo tragedii. Aż się poprawię. Coś dobrego, coś dobrego, daj coś dobrego. Fan of Knives. Nie, rzucę sobie Murloka. Graj.
Śmierć powierzchniowcom.
No to do roboty.
Chociaż w sumie tak myślę, że mogłem najpierw Murloka zagrać. Ale jestem retardem. O, to jest nice. That is very nice. Sam se zamroź jaja. That is imbastic fantastic. Nara! Jeszcze Branek, kurde. No proszę, proszę. No proszę, proszę. O, dobieraj, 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 dobieraj. Masz, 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 masz. O, jak pięknie. Jak cudownie wręcz, bym powiedział.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Graj, gościu. Grajwać, panie. No, dobieraj sobie te karteczki. Dobieraj. No, z tym to akurat spierdalaj. Ale dobieraj, dobieraj. Dobra, wypieprzymy to. Dobra. Rzucę se mur... Nie, chwila. Zrobimy tak. I rzucimy sobie murloka. Developik, Agent W W siedem. Anti-Killbot. Trzech na jednego.
Już po tobie!
Pięknie. Po prostu pięknie.
O Boże, teraz mam za dużo dobrych opcji i nie mogę się skupić, żeby pomyśleć, co mam zrobić. <clears throat>
Śmierć mnie nie przeraża!
Już po tobie!
Zrobimy tak. I graj. Eh, okej. Drugi waniszek. Okej. Stryk. I pstryk. Eee, no dobra. W sumie mogłem też zagrać to.
Lubię najazdy.
A lubisz wpierdol, przyjacielu? Powiedz ty mi. Dobra, teraz muszę tylko to pozabijać, przeżyć i takie tam mało istotne szczegóły. O!
Mam za dużo kart.
Kurwa. Nie ma jak to być idiotą. Eee, no bywa. Preparation, takie. Pan Devlordzik, pan Mur...
Śmierć mnie nie przeraża!
Ile ja mam kart? siedem, dobra. To wystarczająca ilość. Graj.
Och, jak słodko. Poezja dla mych oczu.
Lubię najazdy.
Za nas, Jatar. Przygotowanie. Eee, coś byśmy ci tu pozabijali. Chwilę. Tak, na pewno zagramy se to na to. Zabić go chyba jeszcze nie mogę. Znaczy może i mogę, ale nie chcę mi się liczyć. Eee, zagramy sobie to. Zagramy sobie to. Zagramy sobie to. Zagramy sobie to. Zagramy sobie tak. I graj sobie. sześć punktów. No to teraz już go mogę na lajcie zabić. I, i kurde, ktoś mi tutaj powiedział, że nie mam szans, tak? Nie mam szans przewinąć tego bossa, tak? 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 No tak. I mam szansę. To go przewinąłem. Raz. Dwa.
Już prawie nie mam kart.
Dada! No, to zapraszam was na bardzo ambitny kolejny pojedynek już jutro, gdzie będziemy przewijać pana Wielką Płetwa. A dzisiaj to już wszystko. Na razie, do zobaczenia. Hej, spają się ja. Boom!
Przygody ty chcesz, więc ciebie też tu potrzebujemy.